Do buraków mam sentyment. Może dlatego, że jednego z nich regularnie co rano widuję w lustrze. Dzisiaj spotkam się z ludźmi, którzy przy pomocy buraków robią prawdziwe dzieło sztuki. Sok z kiszonych buraków. Macie spore portfolio produktów, niemal setkę.
Cały czas się rozwijamy i praktycznie ten asortyment jest poszerzany co roku. Główna nasza produkcja to są soki. Bardzo ciekawa grupa, na którą poświęcamy najwięcej czasu, to są soki z warzyw kwaszonych. Te kwaszenie powoduje to, że składniki mineralne, które są zawarte w warzywach, są lepiej przyswajalne. Szczególnie chcemy się pochwalić dwoma, które były przebadane na S G G W. Sok z buraka kwaszonego i sok z kapusty kwaszonej. Okazuje się, że właśnie sok z buraka kwaszonego niszczył komórki nowotworowe raka żołądka. No i to oczywiście jest dla nas rewelacyjna wiadomość. Widzimy, że konsument nasz wybiera ten produkt, szuka zdrowia.
Jak w takim razie jakość surowca wpływa na ostateczny smak i też właściwości zdrowotne soku?
No to szczególnie właśnie w przypadku soków kwaszonych dobieramy wręcz rolnika, od którego kupujemy warzywa, czy to konkretnie burak, czy seler, ażeby mniej więcej znać poziom cukrów, jakie zawarty jest w tych warzywach. Żeby ten produkt był powtarzalny, no to najczęściej współpracujemy z takimi rolnikami już od, od wielu lat.
Produkty ekologiczne mają certyfikat. Kto go nadaje i w jaki sposób jest sprawdzany taki produkt, czy jest ekologiczny?
Co roku jest rolnik certyfikowany, nie nadaje się certyfikatu na kilka lat. Jest proces produkcji sprawdzany zgodnie z kryteriami rolnictwa ekologicznego. Przyjeżdża kontroler, sprawdza proces wegetacji roślin i sprawdza się, czy jest coś stosowane, jakaś chemia, jakieś pestycydy.
Czyli kupując produkt z certyfikatem mamy gwarancję, że nie będzie tam pozostałości pestycydów i herbicydów.
No, to jest jedyna gwarancja. Nie?
Czyli tak wygląda seler najwyższej jakości?
Tak jest.
Jak długo się tym zajmujesz?
Gospodarstwo mieliśmy od trzydziestu pięciu lat. Jako w jakości ekologicznej uprawiamy dwadzieścia dwa lata.
Jak zwiększyć sprzedaż produktów ekologicznych w naszym kraju?
Tutaj dość istotnym czynnikiem na zwiększenie popularności produktów ekologicznych jest wprowadzenie tych produktów do dużych sieci sprzedaży. Aby te produkty stanęły na półce wśród żywności konwencjonalnej, żeby klient miał prawo wyboru.
Zakwas z buraków to punkt wyjścia do jednej z najlepszych polskich zup. Zupa na bazie buraków smakuje absolutnie fenomenalnie. To jest coś, w czym mógłbym się zakochać. Banalnie proste, tylko starte albo posiekane buraki z dodatkiem aromatycznych przypraw. Ale jeżeli nie macie czasu ani ochoty, żeby robić zakwas, to kupcie sobie sok z kiszonych buraków, najlepiej ekologiczny, i pomieszajcie go ze zwykłym sokiem. Wtedy podgrzejecie go, dodacie znowu trochę czosnku i pieprzu i uzyskacie przepyszną zupę. Dodaję zakwas z buraków, do tego balansuję jego kwaśny smak z sokiem buraczanym. Do tego wszystkiego dodam jeszcze kmin rzymski i koper włoski. Tadeusz Szynkiewicz zarówno mnie, jak i wam wyświadczył przysługę. Dzięki niemu nie musicie już samodzielnie kisić buraka. On zrobił to za was. A ja na bazie tego soku z kiszonych buraków zrobiłem barszcz z dodatkiem kminu rzymskiego, czosnku i kopru włoskiego. Jest szatańsko gorący, rozgrzewający, jak i pyszny.